Dzień dobry, dzień dobry, witam, cześć i czołem. Witam wszystkich. Tego jakże pięknego poranka, choć trochę zimnego. Cieszę się was widząc. Mam nadzieję, że dobrze się macie. Ja się dalej zastanawiam, czy się nie ubrałem trochę niewystarczająco, chociaż jak będziemy zaraz przerzucać kamienie, <laughs> jak tydzień temu, to raczej będzie ciepło. To tylko kwestia czasu, aż się rozgrzeje. Dzień dobry, dzień dobry. W planach miałem być już na miejscu, jak będę z- z- robił tyłem do ołtarza, ale cóż, nie zawsze się tak udaje. Dwoje małych ludzi mnie napadło od samego rana. Gdzie spaceruję, Iwonko? Spaceruję na naszą działkę. Spaceruję na naszą działkę, żeby ją dalej tam działać na niej. Jest chłodnawo, tak, Kasiu, jest.
Ale pięknie, też się z tym zgadzam, racja. No cóż, <clears throat> żeby nie przedłużać, nie, nie tego, nie, no nie przedłużać, to cóż, o czym dzisiaj chciałbym powiedzieć? Tak w dużym skrócie, bo zaraz się rozwinę, ale w dużym skrócie o czym chciałbym powiedzieć, to dziś chciałbym się zwrócić do tych wszystkich, którym może brak wiary, <laughs> albo którym tej wiary mało. E, tak, plac zabaw teraz było. Plac zabaw też był. Um, I wiecie co, te, te myśli wszystkie tak jakby a propos tego właśnie, tego jakby tej właśnie może, może braku wiary. E, no i teraz Iwona, słuchaj, musicie przyjechać jeszcze raz. No nie ma, no zapomnieliście odwiedzić, no to teraz zapraszamy. Nie ma to tamto. Um, ale wracając do tematu. Um, był taki dzień w tym tygodniu, że gdzieś mi tak przeszło przez myśl, znaczy przeszło przez myśl. No, tak sam stwierdziłem, że chyba mm, tak gdzieś brak tej wiary, nie? Jak to Pan Bóg w swojej takiej zabawności podsunął mi czytanie wtedy. To było pierwsze czytanie. Zaraz wam przeczytam, bo sobie zrobiłem ściągawkę. Czekajcie, czekajcie, tylko ciekawe, czy ja ją rozłożę teraz. To ja pamiętam, że to były słowa z księgi Izajasza pięćdziesiąt pięć, chyba dziesięć, jedenaście, jeżeli dobrze kojarzę. Ale żeby <clears throat> nie być gołosłownym, to wam je przeczytam. Tak, Izajasz pięćdziesiąt pięć, dziesięć, jedenaście. Taką mam piękną ściągawkę. Tak mówi Pan Bóg. Podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju, tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego, tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Oto słowo Boże, Bogu niech będą dzięki. To było pierwsze czytanie chyba jejku, jedenastego, trzynastego, już nawet sam nie pamiętam. W każdym razie, o co chodzi w tym słowie? E, tak przykuło to moją uwagę, dlatego że no, Pan Bóg nie jest jak człowiek. I jak Pan Bóg coś nam zapowiada, obiecuje i tak dalej, to to się stanie. <laughs> Po prostu w najbardziej, w najkrótszy sposób, jak jestem w stanie to powiedzieć, tak? Um, I tak sobie o tym myślałem, że często jest tak, może w moim życiu przynajmniej, nie wiem, czy wy też tak macie, może, może tam jakby wiadomo, bierzcie wszystko to tam do siebie, jak, jak uważacie, tak? Ja mówię tylko o sobie, ale e, ja mam często tak, że o coś proszę Pana Boga, a to może tak, wiecie, nie dzieje się, nie dzieje się, nie dzieje się i dopiero po jakim, może, może po jakimś czasie, a może nie, może tak. Zdarza się nam prosić o coś Pana Boga, e, bo Pan, i Pan Bóg nam daje słowo, <clears throat> tak? Pan Bóg daje nam słowo i, i te słowo, tak jak tutaj było powiedziane w, ty, w tym księdze Izajasza, nie wraca do niego, dopóki nie zrobi swojej pracy. Ale nie wiem, który, kto z was zwrócił uwagę. E, tu wam jeszcze tylko pokażę dla tych, którzy nie kojarzą albo nie wiedzą, tu jest nasza działka. Już tam powoli się dzieje. Miało być tak, że, że będę pierwszy, tak, taki był plan, ale nie wyszło. I jak dostajemy to słowo od Pana Boga, <clears throat> to nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że zanim te słowo tak jakby wróci do Pana Boga, ile rzeczy ono musiało zrobić. Czyli jakby spada deszcz, czyli daje Pan Bóg to słowo i ono wtedy na, naży, użyźnia glebę, wydaje, wydaje te wszystkie owoce, ale tak jakby nawet to jest pociągnięte dalej, że mm, dopóki nie wyda tak jakby owocu dla tych, którzy robią jakby chleb i tak jakby do tego chlebu przygotują. Więc spójrzmy na ten cały proces. Ile to zajmuje, tak? Od, spadnię, od, od tego, żeby spada dzisiaj deszcz, dostajemy słowo, do tego faktu, aż dostaniemy wyrób, chleb. Ile potrzebujemy czasu do, na to, żeby te całe zboże wzrosło i tak dalej, i tak dalej. I o co, o co mi chodzi? To chodzi mi o to, że dostajemy to słowo i oczywiście, że jak ludzie dostają słowo, to chcielibyśmy, chcielibyśmy, żeby to było już, nie? Pan Bóg powiedział, Pan Bóg zrobił. A często to wymaga pracy, nie? To często po prostu wymaga takiej pracy nad tym, że, że Pan Bóg pracuje nad nami. I, i szczerze powiedziawszy, jak przeczytałem to, to mnie zaczęło gdzieś tam dotykać, to trafiłem, e, trafiłem zaraz później na... E, <clears throat> trafiłem za sekundę później na filmik z Chosen w momencie, kiedy em, kobieta chora na krwotok em, zostaje uzdrowiona.
I co mówi Pan Bóg wtedy, tak? No bo kobieta się przyznaje, tak, to byłam ja, ja dotknęłam końcówki twojej szaty, tak dalej, tak dalej. I ja posłużę się aktualnie tylko tym tak naprawdę obrazem z serialu, <clears throat> ale co mnie tam tak urzeka, tak, że kobieta właśnie mówi, że no, że wiedziałam, że, że jak dotknę się, wierzyłam w to, że jak dotknę się chociaż kawałka twojej szaty, nie? I, i to zadziałało. No i Pan Bóg tak jakby do niej, Jezus do niej, Jezus do niej uklę, uklęka tak i mówi, że yy, wiesz, że to nie był kawałek mojego ubra- ubioru, nie? Że to właśnie ta twoja wiara. E, twoja wiara, wiara cię uzdrowiła. Mało tego, e, tam gdzie, gdzie się jakby właśnie cieszy razem, razem z tą kobietą i tak dalej, że, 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 że wiecie, że tak, że to się do, dokonało i, i że, że, że jest zdrowa, tam jeszcze jej wybrania w międzyczasie, co dla mnie jest generalnie też cudownym takim momentem, tak? Eee, to mówi o tym, że idę pomóc dla drugiej osoby, która ma taką samą wiarę jak ty, tak? I wskazuje na, na człowieka, którego, <clears throat> który przyszedł, bo, bo mówił, że moja córka jest chora i umiera, nie? I to był drugi człowiek, który tak jakby wierzył w to, że, Pan, że Jezus może to uczynić. Ja tak sobie pomyślałem o tym, ile razy ja gdzieś dostaję jakieś różne słowa, yy, albo wiecie, coś się dzieje w moim życiu i, i, i tej, tej wiary brak, <laughs> nie? Bo, bo, bo może tak długo się już czeka, albo coś w tym stylu, tak? Um, że wiecie, że, że człowiek chciałby, żeby to już się dokonało, a, a właśnie się może jeszcze nie dokonuje. I tak sobie pomyślałem, ile razy mi tak tego brakuje, tej wiary właśnie. I, i tak mi to trafiło na tyle mocno, myślę, <clears throat> że, e, że dzisiaj chciałbym też e, jakby pomodlić się za nas wszystkich, którym może właśnie tej wiary brak dzisiaj. W to, że, e, że rzeczy, które Pan Bóg powiedział, może się naprawdę zdarzą. E, wiecie, ale tak właśnie jak czytałem na początku z tej księgi Izajasza, słowo Boga nie jest naszym słowem. I może chociaż nawet czasami nam już ciężko w to uwierzyć. <laughs> e, może już nam ciężko uwierzyć nawet, że Pan Bóg jest to w stanie uczynić, to, to On jest to w stanie zrobić. I dzisiaj tak naprawdę chcę właśnie tak, na, tak naprawdę się pomodlić za nas wszystkich, może którym tej wiary brak, który, którzy potrzebują tego takiego właśnie daru wiary, jak tu y, pani Ewa napisała. Że, y, że Tak mi przychodzi dzisiaj do głowy, tak, że, że właśnie może, może akurat właśnie dzisiaj, czy to, czy to dzisiaj jako, jako że dzisiaj że oglądacie, słuchacie tego teraz, albo dzisiaj jako odsłuchujecie tego po roku czasu, po pół roku czasu, po tygodniu, po godzinie, kiedykolwiek to oglądacie, to dziś Pan Bóg przychodzi i, i chce tą wiarę wzbudzać. Um, I chce nam pomagać w tej wierze, tak, że, że nawet w tym potrzebujemy Jego, żeby, żeby On mógł nas uzdrowić, On mógł nam pomagać. To nawet do, do tego, żebyśmy uwierzyli w to, że On naprawdę jest w stanie to zrobić, potrzebujemy Jego. Więc yy, prosimy Cię, Panie Boże, prosimy Cię o tą łaskę wiary, o tą, o to wzbudzenie wiary, o to, żebyśmy um, nigdy nie tracili tej wiary. Abyśmy mimo może ciężkich momentów, mimo może tego, że już y, dawno usłyszeliśmy, że coś się stanie, a dalej się to jeszcze nie zadziało, to żebyśmy wierzyli, że Twoje słowo nigdy nie wraca do Ciebie, dopóki nie spełni tego, co ma spełnić. I mimo, że może to jest długi proces, może dla, mimo, że um, może jeszcze nie widzimy tego efektów, to wierzymy. Wierzymy w to, że, że Ty jesteś dobrym Bogiem i wierzymy w to, że, że Ty nigdy nie, nigdy byś nas nie okłamał. Ty posłałeś swojego jedynego Syna na to, żeby za nas umarł. Kochasz nas bezgranicznie. Więc dopomóż nam też dzisiaj <laughs> i oby już na zawsze um, wierzyć Twojemu słowu. Wierzyć tylko i tylko wyłącznie bardziej. Um, w każdy czas. Czy w to dobry czas, czy to w ciężki czas, czy to w zły czas, w czas i nie w czas. Dopomagaj nam swoim Duchem Świętym, um, aby ta wiara w nas nigdy nie umarła, abyśmy nadziei nigdy nie stracili w to, że, um, że Ty jesteś dobrym Bogiem. Przychodź, Duchu Święty, do każdej osoby, która tego dzisiaj potrzebuje. <clears throat> To dzisiaj Ty jesteś poza czasem, więc dla ciebie to dzisiaj, kiedykolwiek to dzisiaj jest, dla tej osoby, która teraz to ogląda. Wzbudzaj wiarę i pomagaj nam w tym, żebyśmy zgodnie z tą wiarą żyli. Byśmy, byśmy, um, byśmy podejmowali życie tą wiarą, że cokolwiek możemy przeczytać w, w Piśmie Świętym, Ty już powiedziałeś i to wszystko jest do naszego życia.
Amen. Amen. Tak więc takie myśli na dziś. I to są myśli tak naprawdę, które są tak gdzieś głęboko we mnie. Więc mam nadzieję, że ktokolwiek z was będzie może akurat też tego potrzebował. Więc żeby dłużej nie przedłużając, ja idę na działkę pomagać chłopakom, bo pracy dużo, a rąk mało. <laughs> To też trochę jakby z Pisma Świętego. <clears throat> Więc yy, idę pomagać chłopakom. No i cóż, dziękuję wam, że jesteście. I do zobaczenia jutro z przodownikiem naszej pracy, tam z szuflą, z Noelem. Nie wiem, czy będziecie go widzieć. O, tu szufluje Noel, a jutro będzie do was mówił. Więc cóż, do zobaczenia, trzymajcie się, pięknego dnia, mimo że może trochę mroźnego, ale daj Boże się jeszcze roz, rozpogodzi. Trzymajcie się, hej.